Lassie, wróć. Piąty. Nie wracaj już więcej. Czyta Adam Buk. Jeśli pani Carlouch sądziła, że wreszcie wszystko się ułożyło, to się poważnie rozczarowała. Już bowiem następnego dnia Lassie jak gdyby nigdy nic oczekiwała chłopca pod szkołą. Więc znowu zaprowadził ją do domu. Wracając, postanowił sobie, że nie odda jej bez walki. Tym razem miał nadzieję, że pójdzie mu jak z płatka. Sądził, że gdy mama z tatą zauważą to ogromne przywiązanie psa, ustąpią i wyrażą zgodę na to, by u nich została w nagrodę za wierność. Jednocześnie obawiał się, że będą stawiali pewne opory. Powoli wspiął się po ścieżce ku drzwiom i wszedł do środka. Nic się nie zmieniło. Mama jak zwykle o tej porze przygotowywała podwieczorek. Podczas gdy tata, jak codziennie od momentu utraty pracy w kopalni, rozmyślał ponury przy kominku. Lassie, Lassie jest znowu z nami! Wykrztusił z trudem chłopiec. Cała nadzieja spełzła na niczym. Gdy tylko matka otworzyła usta, kobieta najwyraźniej nie planowała dać za wygraną. To nie przejdzie, zawołała. Masz tego psa tutaj więcej nie przyprowadzać. I tylko nie próbuj znowu nalegać. Przestań zadręczać mnie swoimi prośbami. Owczarek ma natychmiast wracać do nowego pana. I bez dyskusji. Słowa matki spadły na chłopca niczym kubeł zimnej wody. Podobnie jak większość dzieci w Yorkshire, Joe został wychowany według surowych zasad. Dlatego nie do pomyślenia była jakakolwiek dyskusja z rodzicami, nie wspominając już o niegrzecznym odpowiadaniu. Jednak tym razem czuł, że należy zawalczyć o psa. Dlatego też postanowił, że zamiast milczeć i biernie stać obok, musi im wszystko wytłumaczyć. Ale mamusiu, jedynie na jakiś czas. To byłby krótki pobyt. Nie zabraniaj jej tu zostać. Miał nadzieję, że jeśli rodzice wyrażą zgodę, aby suczka pozostała chociaż na bardzo krótko, to koniec końcem zmiękną. Lassie miała chyba podobne odczucia, gdyż słysząc ich rozmowę weszła do pokoju i podreptała w stronę swojego ulubionego miejsca przy kominku. Jak gdyby zdawała sobie sprawę, że jest tematem rozmowy, ułożyła się na dywaniku i nadstawiając uszu, lustrowała kolejno każdego domownika. Tego dnia wszyscy zwracali się do siebie podniesionymi głosami, co dotychczas zdarzało się raczej sporadycznie. Pod żadnym pozorem! Trzymając ją tutaj odrobinę dłużej, trudno nam będzie rozstać się z nią. Przecież musimy ją przekazać właścicielowi. Ale mamusiu, tatusiu, obejrzyjcie ją sobie, wygląda fatalnie. Na pewno dostaje tam zły pokarm. A może... Ojciec wstał i spojrzał na syna. Chociaż twarz miał kamienną, jego głos brzmiał niezwykle empatycznie.
Tym razem nie ma szans, odrzekł jednak. Zrozum, synu, to się przecież mija z celem. Trzeba odprowadzić stąd Lassie bezzwłocznie po jedzeniu. Zrobimy inaczej. Zabierzesz ją już teraz sam, zawołała pani Carlouch. W przeciwnym razie znowu będziemy słuchać kolejnych kazań tego całego Hainesa. Nie życzę sobie, żeby ten nieudacznik czuł się tutaj jak u siebie w domu. Jego noga ma tu więcej nie postać. Zrozumiałeś? Załóż coś ciepłego na głowę i w drogę. Lassie wróci, mamusiu, wiadomo, że tak będzie. Ona jest naszym psem. Joe nie dokończył zdania, widząc, że matka osuwa się z wyrazem wyczerpania na krzesło. Kobieta spojrzała zaskoczona na męża, który potakiwał głową, jakby chciał powiedzieć, że o dziwo przyznaje rację swojej latorośli. To naturalne, że Lassie wraca do chłopca, powiedział. Nic się z tym nie zrobi. Sam dobrze wiesz, że nie może tu zostać, odparła kobieta. Jeżeli przychodzi tu z jego powodu, to proponuję, by poszedł z tobą i sam zaprowadził ją do psiarni. Jeśli do niej przemówi i da rozkaz, że musi tam siedzieć, może pojmie jego słowa i przestanie wciąż uciekać. Nieźle kombinujesz, stwierdził tata po chwili zastanowienia. Zakładaj czapkę, Joe, i chodź z nami. Przygnębiony chłopiec niechętnie wziął czapkę do ręki, a sam zaczął łagodnie gwizdać na psa. Lassie uniosła się grzecznie, a następnie wszyscy troje wyszli na zewnątrz. Ciągle jednak dobiegał do nich ponury i zmęczony głos pani Carlouch, która najwyraźniej tłumiła w sobie łzy. Jeśli Lassie da spokój z tymi ucieczkami, to będzie można odetchnąć z ulgą. Lecz obecnie to tylko Bóg wie, jak sprawy się potoczą. Im dalej od domu był Joe, tym słabiej słychać było matkę. Szedł bez słowa za tatą i suczką. Dziadziusiu, odezwała się dwunastolatka, czy zwierzę słyszy jakieś dźwięki, których my nie potrafimy wychwycić? Bez wątpienia, odpowiedział książę donośnie. Powiem ci nawet więcej. Pies słyszy pięciokrotnie lepiej niż człowiek. Weźmy na przykład ten mój gwizdek na psy. Faktycznie wcale go nie słyszymy, bo wydaje dźwięki o niezwykle wysokiej częstotliwości, których człowiek nie jest w stanie usłyszeć. Pies natomiast od razu je usłyszy i przybiegnie do swojego pana. Dlatego też... Dziadek przerwał w połowie zdania, uniósł się i odszedł gdzieś o lasce. Dziewczynka ujrzała dobrze zbudowanego mężczyznę i krępego chłopaka, który głaskał owczarka. Do Priscilli dobiegł też odgłos cichego warczenia, które było reakcją na wygrażającego dziadka. Chłopak próbował uspokoić sukę, zwracając się do niej ściszonym głosem. Priscilla podążyła za swoim krewnym w kierunku nieoczekiwanych gości. Sam zdjął czapkę przed zbliżającą się panienką i dał znak synowi, by postąpił w ten sam sposób.
Nie można było uznać tego czynu w żadnym razie za jakieś uniżone lizuzostwo, lecz jedynie za wyznacznik savoir-vivre'u, charakterystycznego dla miejscowych mężczyzn. Przyprowadziliśmy Lassie, powiedział Carlouch. Raczej trudno nie zauważyć, wykrzyknął dziadek Priscilli. Nawet największy głupek by się zorientował. O co tu chodzi? Uciekła po raz kolejny, więc postanowiłem przyprowadzić ją tutaj. Po raz kolejny? Czyli to już miało miejsce? Ojciec Joe'ego nie zareagował od razu. Podobnie jak inni mieszkańcy tej okolicy, refleks miał raczej słaby. Ostatnie słowa dziadka dziewczyny wskazywały na to, że jego podwładny przemilczał poprzedni występek psa. Jego szczera odpowiedź na to pytanie byłaby jednocześnie donosem na psiarczyka. Tymczasem sam, chociaż nie przepadał za Hainesem, nie zamierzał robić mu na złość, by w pewnym sensie nie wygryźć faceta z posady. Nieudolny pracownik mógłby po prostu wylecieć z roboty, a sam wiedział z własnego doświadczenia, jak trudno teraz o pracę. Z kłopotliwej sytuacji wykręcił się w sposób typowy dla mieszkańców Yorkshire i powtórzył ostatnie słowa. Postanowiłem przyprowadzić ją tutaj. Przez chwilę książę gniewnie wytrzeszczał na niego oczy, a następnie krzyknął tak donośnie jak rzadko. Haines! Czy ten leser za każdym razem musi się kryć po kątach, gdy powinien być pod ręką? Zaraz będę, szanowny panie. Dobiegł głos zza pobliskich krzaków i niemal po sekundzie chłopak wyłonił się z zarośli. Gadaj, jak na spowiedzi, czy to pierwszy raz jak suka dała nogę? Przyparty nagle do muru, psiarczyk próbował wykręcić się od odpowiedzialności. Ach, ser, ująłbym to tak. Czy moje pytanie wykracza poza twoje zdolności intelektualne? W pewnym sensie już uciekała, ale wolałem pana nie denerwować taką głupotą, odrzekł Haines, nerwowo miętosząc odkrycie głowy w dłoniach. Dołożę jednak wszelkich starań, by już więcej do takiego ekscesu nie doszło. A w ogóle to nie pojmuję, w jaki sposób udało jej się stąd czmychnąć. Głęboko odrutowałem wszystkie dołki pod siatką i jeszcze posprawdzam. Lepiej posprawdzaj, pustaku, wybuchnął książę. Co za baran! Podejrzewam, że naprawdę już jest durniem. Pozamykaj co trzeba, Haines. Daję ci ostatnią szansę. Jeśli to się powtórzy, to nie chciałbym być w twojej skórze, bo... Starszy mężczyzna nie kontynuował swoich pogróżek, więc trudno powiedzieć, jaka kara groziłaby chłopakowi. Pełen wściekłości odszedł ociężałym krokiem, nie powiedziawszy nawet dziękuję Samowi Carlouchowi. Priscilla od razu dostrzegła ten nietakt i chociaż odruchowo podążyła za dziadkiem, nagle zatrzymała się, odwracając głowę w kierunku pozostałych. Haines aż kipiał ze złości.
Teraz ją zamknę w klatce, ryknął rozwścieczony, a jeśli znowu spróbuje uciekać, to... Nie kończąc zdania wykonał gwałtowny ruch ręką, jakby chciał chwycić psa za kark. Nie dał rady jednak tego zrobić, gdyż masywny but ojca Joe'ego mocno przygniótł jego dolną kończynę. Przyprowadziłem tu syna po to, by zamknął psa. Tym razem osobiście, wyjaśnił sam powoli. Skoro pies ucieka, by spotkać się właśnie z nim, to najlepiej będzie, jeśli to on go zamknie i rozkaże, by nie próbował więcej podobnych wybryków. Po tych słowach głos z charakterystycznym dla tych okolic akcentem lekko złagodniał, jakby Carloach właśnie spostrzegł zdeptaną stopę psiarczyka. Och, jak mi przykro. Zupełnie się nie spostrzegłem, że trochę cię zdeptałem. Podejdź tu, synku. Haynes otworzy teraz zagrodę i zamkniemy tam pieska. Dziewczynka, ukryta za bukszpanem, obserwowała, jak Lassie przechodzi przez psiarnię w kierunku wybiegu. Gdy chłopak przechodził obok siatki, Lassie uniosła głowę i podeszła bliżej, przyciskając się mocno do drutów. Oboje stali długo w bezruchu, po czym chłopiec przesunął palce przez druciane oka siatki, aby jeszcze raz dotknąć jej zimnego nosa. Ojciec postanowił przerwać to milczenie, wołając. Na co ty właściwie czekasz, synu? Weź się w garść. Po co dłużej się rozczulać? Rozkaż jej, by tu została i wytłumacz jej stanowczo, by więcej nie uciekała. Priscilla widziała, jak chłopak rzucił okiem na tatę, a następnie rozejrzał się na wszystkie strony, szukając wsparcia, którego zresztą od nikogo by nie uzyskał. Przełknął ślinę, z trudem powstrzymując się od płaczu i przemówił cichutko. Początkowo mówił wolno, po chwili już dość szybko. Zostaniesz tutaj i będziesz sobie żyła szczęśliwie. Lassie, nie wracaj już więcej. To jest twoje miejsce. Nie przybiegaj też pod moją szkołę. Nie należysz już do nas i nie mam zamiaru na ciebie patrzeć. Jesteś niedobrym psem. W naszych sercach nie ma już dla ciebie miejsca. Nie odwiedzaj nas na siłę. Pozostań tu na dobre i przestań nas nachodzić. I zapamiętaj to raz na zawsze. Wyglądało na to, że Lassie wszystko pojęła, bo odeszła w najdalszy róg zagrody i położyła się na piasku. Chłopak odwrócił się raptownie i wyszedł z zagrody zdecydowanym krokiem. Po drodze powinęła mu się noga i o mało nie runął na ziemię. Był bowiem do tego stopnia przybity, że nie patrzył nawet, którędy idzie. Idący obok niego tata patrzył przenikliwym wzrokiem przed siebie, ale w porę przytrzymał go za rękę i wstrząsnął lekko dla oprzytomnienia. Patrz trochę pod nogi, rzekł chłodno. Joe ledwie mógł nadążyć za ojcem, stawiając duże kroki. Zastanawiał się, czemu dorośli są do tego stopnia zimni w sytuacjach, gdy są rzeczywiście potrzebni. Biegnąc drobnymi krokami za tatą, Najwidoczniej nie rozumiał, że w ten sposób pragnie on jedynie uciec przed prześladującym go odgłosem. Lassie bowiem szczekała bez wytchnienia, jakby wzywała swojego właściciela, by jej nie porzucał. Oprócz chłopca i psa istniała jeszcze jedna osoba, która nie mogła tego wszystkiego pojąć. Priscilla. Dziewczynka teraz podeszła do psa, który w bezruchu wpatrywał się w odległy punkt. To właśnie tam na zakręcie ścieżki jej pan zniknął przed chwilą, na zawsze z pola widzenia. A ona wciąż ujadała z uniesioną głową, nawołując go do powrotu. Highness! Krzyknęła. W czym mogę pomóc? Co ją tak do nich ciągnie? Tak źle jej tutaj? Skąd ten pomysł? Na pewno czuje się tu dobrze, niczego jej nie brakuje. Chce uciekać do domu, gdyż nauczyli ją tego. Takim sposobem wykradają psy, aby je niepostrzeżenie sprzedać kolejnej osobie. Taki przekręt. Panienka poważnie się zamyśliła. Coś mi tu nie pasuje. Skoro zamierzali ją ukraść, to dlaczego przyprowadzili ją z powrotem? Nie warto zaprzątać sobie ślicznej główki takimi rzeczami, powiedział Haynes. Lepiej tutaj nie ufać nikomu. Już od zarania tubylcy mieli skłonność do podobnych forteli. Ale nie damy się w to wmanewrować. Dziewczynka znów popadła w zadumę. Jeśli chłopiec pragnie mieć tego owczarka, to dlaczego się go pozbyli? Na ich miejscu nie sprzedałabym Lassie. To akurat oczywiste. W takim razie wytłumacz mi to jakoś logicznie. Dlaczego? Ponieważ panienki dziadek dał im dużo pieniędzy. Właśnie to ich skusiło. Żeby bez żadnego wysiłku zdobyć taką masę pieniędzy. Daję słowo, że ze mną nie poszłoby im tak łatwo. Już ja bym odpowiednio długo grał na zwłokę. Zachwycony swoimi wyjaśnieniami psiarczyk krzyknął na Lassie, która nadal stała w tym samym miejscu i szczekała ile sił. Będziesz cicho? Leżeć w budzie. Natychmiast. Kiedy suka zignorowała te uwagi, zbliżył się do siatki i zamierzył się na nią. Wtedy zwróciła się w jego stronę i warknęła na niego. Jednocześnie odsłoniła górną wargę, odsłaniając swe ostre, białe zęby. Po czym ułożyła uszy po sobie i groźnie nastroszyła sierść. Słysząc narastające warczenie, chłopak stanął jak wryty i rozdziawił usta z przerażenia, obnażając swe ubytki w szczęce. Widzę, że niezła z ciebie awanturnica, powiedział ironicznie. Wtedy podeszła dziewczynka. Proszę uważać, ostrzegł. Nie radzę podchodzić za blisko, bo znając psy, to jeszcze panienkę chapnie. Wiem, co mówię. Proszę stać na uboczu, bo złości aż kipi z jej oczu. Dam sobie jednak jakoś z nią radę. Jeszcze kiedyś będzie mi jeść z dłoni. Jednak na razie niech się panienka trzyma od niej z daleka. Dobrze radzę.
Gdy Haynes odszedł, Priscilla stała jeszcze przez dłuższą chwilę, po czym powoli podeszła do ogrodzenia. Wsunęła palce przez oczka drucianej siatki, zbliżając je w stronę głowy Lassie. Podejdź, piesku, powiedziała łagodnie. Podejdź tu, nie skrzywdzę cię. No chodź. Po tych słowach Lassie złagodniała i spoczęła na ziemi. Jej ogromne brązowe oczy spotkały się na chwilę z niebieskimi oczami dziewczynki. Wkrótce jednak zignorowała obecność Priscilli i leżąc milcząco w szlacheckiej pozie, z godnością tłumiła w sobie cierpienie. Leżała tak, patrząc na ścieżkę, na której przed chwilą po raz ostatni widziała panów Carlouch.